Gramy sobie dzisiaj tutaj Brawl Stars.
Czy jak będziemy wieziona do domu, to pić będziemy zostaniesz? Na pewno? Był pomysł. Krótko historia. Pani nietrzeźwa, miejsce zamieszkania ma sto metrów dalej.
Your luck just ran dry, honey.
Mama.
Nie zero.
Jak czapka zmywaczka, ta nasza, tylko jeszcze uszek brakuje, nie? Tutaj o, nie zakrywająca całej głowy, tutaj uszka i zimno.
Ale to to A no.
Zależy, jaką kto ma głowę, bo jak ktoś ma dużą czapę, to wtedy nie zakrywa, prawda? No.
Pani Wiesiu, wnuczek jest w domu? Ale on nie pije alkoholu, prawda? Ćpa?
Nie tylko ćpa.
Nie, tylko ćpa. Chodź, Wiesia, Wiesia, idziemy. Złap babcię pod rękę i... Chodź, Wiesia. I będziesz się wypuszczał z domu, tak? Interwencja zakończona, pomyślnie.
Ale szybko nadchodzi kolejna.
Dzień dobry, witam panią. Tak. Nie wiem o tym. Już wiemy, tak.
Ready to shine!
Dom doktora to głupota.
Dlatego jesteś nas wzbogaceni o cztery
Ale w ogóle popatrzcie, to takie o.
To jest taka
How dare you!
Spoiler.
Time to steal the show!
No to jakby mama tutaj
Don't you know who I am? You haven't seen the last of me!
Jak wygramy to chyba, widzowie.
I zrobił nic. Połączę sobie rękowski,
Na razie będziemy grali tak.
No dobrze, czas na zmianę tematu. Komicy Ola i Rodzyn jadą do zdarzenia drogowego.
Ja lubię.
No to lubię Młoda ma tak trzydzieści
Oh, not Darby! Geology rocks! Oh, so I'm a joke to you?
No
Geology
Przechodziłam tam na dzienny tata, bo to był dzień pięć sierpniowy. Prawie każdy zablokowany całkowicie i tylko lewy pas mieliśmy, a lewy pas też jechał. Był cały remont pięćset jeden czyli cały
Oh, so I'm a joke.
To mi się rozpoczyna normalny dzień. A to nie koniec.
Normalnie w No, widziałem po twoich ruchach, <laughs> że to, że tam ten głupek to, to, to tak ledwo, ledwo tak piskłaś tylko.
Walk softly, for the dead listen close.
Tam i
Dzień dobry.
Samochód ogólnie odpala, chodzi? Wszystko jest okej, to odpalamy pojazdy i zjeżdżamy z drogi. Puszczam ostatniego!
Dobra. Trzyma pani.
Ola w kapce.
I to był <laughs> pierwszy i ostatni raz.
Pilna interwencja, kobieta rodzi do szpitala. Na granicę powiatu trzeba będzie.
Serio teraz mówisz?
No, poważnie, wysłałem kobiet.
Tak, no, to
Nie, nie, nie. O, dobra. Przepraszamy.
No nie wiem, taki numer.
Pierwszy chyba to był dzień z kamerami, to w ogóle, dlatego ja tą ciążę i kabaret robią z nas, <laughs> kobieta w ciąży, cała mierzeja stoi, nic, nikt nie może w ogóle przejechać, a i się poród, tak? No nie. No ale jednak. No ładnie się zaczęło, nie?
Ja myślałem, że ona sobie żarty robi.
Wcale się nie dziwię. Pierwszy raz to ja też bym miał tata.
Słuchaj, tyle lat i nic o tym wiesz. Długi weekend sierpniowy i tak.
A jednak baran, widziałeś?
Puszka to baranów było na łące, jakby się ktoś pytał. Pozdrawiam serdecznie szpital w Malborku. Oddychamy.
Powolutku i głęboko.
Dzień dobry, kobieta z porodem. No kolejny.
Dzień dobry, kobieta z porodem. Zaraz przywieziemy.
A ja sobie powiedziałam.
Zaraz drugą przywieziemy.
Nie, nie trzeźwy, tylko w końcu coś innego.
Czuję, że jakieś kajdanki trzeba było do czasu.
Tak. Panią przejął e, lekarz, tu chyba szczęśliwy tata właśnie. Szczęśliwy tata?
Ja mogę tylko podziękować za to, że się podziękować. Nie ma za
Nie ma za co, sorry, że tak wolno, ale nie miałem z tyłu, z tyłu tego też nie miałeś, więc musiałem na ciebie uważać.
Że urodziła na drugi dzień. Przerzucili ją jeszcze do, do innego szpitala i na drugi dzień dopiero urodziła.
No, to w kilku miejsca.
To nie było silne. Tak. On nie zrobił przeszedł.
A jak na imię?
Ale jeszcze zaprawkę wysłali.
No.
I to już.
No, miło.
Może kiedyś młody przyjdzie i ja znam cię.
<laughs>
W Sieradzu Żaneta i Andrzej zostali wezwani do poważnej rodzinnej awantury.
No łe, no i sobie wezmę, nie?
Ja będę omiatać, a ty będziesz wchodził.
Może ona też wszystko przygotowała. Pałka, gaz.
Dobrze, że pani jest, żebym miała albo do pana, albo ten, żeby mi pan w czymś pomógł.
Dobra, ktoś, kto dzwonił?
Kto dzwonił i co się stało? Własny brat, który siedzi teraz tam w domu, pobił mnie, złamał mi okulary, to znaczy nie, to jego kochana żonka.
Upokój się, tobie.
Złapały się za włosy?
Tak. Jedno
Tak jak kobiety się biją, za włosy i do
Kłaka wyrwała i tyle.
Dzień dobry.
Co się tutaj Przyjechaliśmy.
Słuchamy pani wersji.
Fachowiec Andrzej to oceni. Żaneta dzielnicowa. No, szybko
Temat znany <laughs> na pewno.
Lubiany.
Żaneta to już te PESEL na pamięć tą zna.
No. Przy okazji tej interwencji Żaneta, Andrzej, pozdrówka.
Pozdrowienia.
Okulary, wyrwał mi łańcuszek.
Proszę państwa, nie przekrzykujemy się tutaj, bo za chwilę nic nie ustalimy.
My w ogóle jakby policji nie było, nie?
No.
Po prostu między sobą próbują rozwiązać konflikt. Po co dzwoniły na sto dwanaście?
Jeżeli chodzi o stricte samą tą sytuację i y, typ y, takich ludzi, no to najlepszym rozwiązaniem jest wysłuchanie jednej i drugiej strony, bo oni po prostu potrzebują zwrócenia na siebie uwagi, jakiejś tam atencji.
To jest jak rutyna.
Dokładnie.
Ale to są bardzo proste.
Oni bez policji nie umieją żyć. To są bardzo proste interwencje.
Jak mistrzostwo.
Zróbcie sobie grafik odwiedzin. W poniedziałek jedna córka.
Ile?
Ilu was jest? Ogólnie jest dziesiątka. Weekendy dajcie rodzicom wolne i co dwa tygodnie odwiedziny, tak? A weekendy dajcie rodzicom odpocząć. I co dwa tygodnie wizyta.
Zresztą jedna z lepszych interwencji.
No.
Im więcej ludzi na kwadracie, tym jest ciekawie.
A jedno- A jedno, jedno ze stron chciałbyś zawinąć, to już miał wszystkich na plecach.
Serio, tym ciekawiej jest. Tak, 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 tak.
Zostawcie ich! Najlepsze są interwencje konkubent versus konkubina. E, najpierw jest źle, a potem zostawcie go, ja go kocham.
Albo konkubent versus konkubent versus konkubina.
O, gdzie dwóch się kłóci, tam trzeci korzysta.
Tak.
To też taką mieliśmy interwencję.
Była sobie rodzinka. Przeprowadzili się z dwójką dzieci. No i ona jedno dziecko z tym, drugie dziecko z tym. Wprowadziła się z nowym facetem. No ale jej były facet też się wprowadził razem z nimi do tego mieszkania. No i ten nowy jej facet y, chodził do pracy, a ten stary mieszkał razem z nią. Ten stary był tak jakby jej ex. Przyszli na komisariat zgłosić mm, molestowanie i zastraszanie. A, i zniszczenie mienia, bo że zniszczył ten chłop, ten jej były ex, znaczy ten jej ex zniszczył jej prysznic. No i okazało się, że no zniszczył, ale z nią na spółę.
Kąpali się razem?
Kąpali się razem. No, i gwałtu żadnego czy tam molestowania też nie było, po prostu ten jej...
Stali przy łapaniu.
No, ten jej partner, ten jej partner parował do, tego, do tej łazienki i ona...
Gwałci mnie!
I on ją wtedy rzucił o, tą, o ten prysznic i tak się to rozkopało.
Wydało się.
Jak jest na papier, że kobieta zeznała, że jest stosowana przemoc, to wtedy możemy, możemy
No sama niebieska karta to jest niewiele.
Tak naprawdę niebieska karta to jest czynność sprawdzająca, gdzie się stwierdza, czy jest przemoc fizyczna, psychiczna, ekonomiczna, seksualna i emocjonalna.
Seksualna.
To nie jest czynność procesowa, to jest czynność sprawdzająca, czy dochodzi do tej rodziny, czy dochodzi do, w tej rodzinie do przemocy. Więc tutaj kobieta musi zrobić ten krok i przyjść na komendę, na komisariat i złożyć zawiadomienie o popełnionym przestępstwie. Bo bez tego to ani rusz. Nawet może być przez niebieską kartę potwierdzona przemoc, a my będziemy mieć związane ręce, bo ona powie, że to był dobry chłopak.
Dokładnie obrazuje to kolejna interwencja. W Mikołowie policjanci skończyli krótką przerwę na późny obiad i ogłaszają gotowość do dalszego działania.
Ojciec zgłaszającego jest nietrzeźwy i dwie godziny temu wygonił go z domu. Zgłaszający lat szesnaście i teraz ze starszą siostrą na placu trwa awantura między nią a ojcem.
Na placu zabaw?
Nie, nie kojarzę.
Nie, okej.
Chyba uśmiechnij się. Koniec Wenecji, czy co?
Nie, kminie e, tą interwencję, wiesz? Ta co będzie.
Myślę, że to już dawno rozwiązałeś w głowie.
Typu, pijany ojciec, są dzieci, co robimy?
Ale zrobisz sobie scenariusz, będzie zupełnie
Ale to nie jest, bo ty, właśnie, bo ty myślisz w ciągu jeden scenariusz, a ja, ja już to w tym momencie opracowuję piąty.
Rozdzielił to, tak, rozdzielił to jako dzielnicowy, jako wieloletni.
To to już dawno rozpisali, no w moim samochodzie siedzi z powrotem. Po co my wychodzimy, jak ja już tą interwencję mam rozwiązaną?
Podstawowe założenie, nie zabieramy go.
I nielatów tam nie było.
Finał jest znany. Która jest godzina? Nie.
A dlaczego nie puścili do domu?
No ale proszę powiedzieć całą, całą, całą sytuację, no bo...
Jest alkoholikiem, był na odwyku, wrócił na początku lipca, nie pił półtora miesiąca, pije już dwa tygodnie i całkowicie mi się kobieta przewraca.
Mhm.
Jest dzisiaj wypite?
Oczywiście.
Jest agresywny?
Od tygodnia.
No a matka? Czy ona nic nie reagowała?
Matka nic nie chce. Wiesz jak to jest? My, my zrobimy niebieską kartę.
czterdzieści lat pił, bił, ale był.
Czekał, tak?
Wiesz, my zrobimy niebieską kartę. Nawet możemy zatrzymać chłopa. A kobieta miała takie nastawienie, że co ona zrobi sama. No i jest po temacie, nie?
Dlaczego nie może wejść z tym do domu?
Ma takie prawo i ja mam swoje zasady i tu ja na to i, i tu ja będę, i tu ja będę decydował, a nie, że synek nic nie, nie zrobił nic, kompletnie nic,
Spóźnił pan się z wychowaniem jakieś trzynaście lat.
Uświadomiał.
Panie, czy ja mam temu dwadzieścia, czy czterdzieści, czy pięćdziesiąt lat, czy nawet siedemdziesiąt? O prawo, nie dotykaj mnie pan.
Ja też tego nie widziałem.
Na canek, nie?
No bo z ręką ktoś wychodzi, nie? Przymierzy za interwencja, ktoś z bramą.
Naprawdę chcieliśmy to pokojowo, dążyliśmy do pokojowego rozwiązania, nie? Jeżeli dochodzi do jakiejś